Dzień dobry.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Podróż. Podróż daleka. No i oczywiście jak zwykle przez Nowy Tomyśl.
Kręta.
Jako kurier przyjechałem tutaj w sumie do tego dostarczyć takie cudowności od Jaworka.
Dziękuję, Pawełku.
Dla Mirka pozdrawiamy Pawełka oczywiście.
Z kanału Jawor, tam i z powrotem.
Z powrotem. Uki leci dalej. Leci dalej na wschód Polski, a gdzie jadę i co jeszcze zobaczę i co się w ogóle wydarzy, no to będziecie teraz przez najbliższe odcinki widzieć, chociaż znowu będzie wszystko poplątane, bo jest marzec, połowa marca, a wy to będziecie widzieć już naprawdę koniec kwietnia, jak na początku maja. No ale tyle. Ja lecę dalej. Będzie fajnie. Podróż trochę jest sentymentalna, odwiedzę miejsca, które kocham i spotkam fajnych ludzi, poznam nowych ludzi, więc pewnie będzie zajebiście. Pijemy kawę.
Pewnie tak. Sam jestem ciekaw, co to będzie.
Piję, pijemy kawę i lecę, a wy lecicie ze mną, więc zapraszam.
Pozdrowionka.
Trzymajcie się. No jak? Przejeżdżać obok Poznania i nie zajechać na Wildę, <laughs> odwiedzić Martyny? Ona nie wie, że ja przyjadę, więc wchodzę. Dzień, dzień dobry.
Wodę na kawę ustawiłam.
Widziałaś mnie! Kurde, bo miejsce dla niepełnosprawnych jest akurat naprzeciwko. Dzień dobry.
Cześć!
<laughs> Siemka.
Dzień dobry.
Wiesz, że cię właśnie nagrywam. Zaskoczona lekko?
Nie, w ogóle.
Bo...
Zobaczyłam.
No ale jak mnie zobaczyłaś, to co pomyślałaś?
Jestem debilem.
<laughs> Jestem debilem. No i już wszystko w temacie, na temat Łukiego. Słuchajcie, to jest ta, to jest ta młoda, sympatyczna, e, uzdolniona, e, ładna e, właścicielka piernika Mali, Martyna, słuchajcie, to jest ta szefowa tych wszystkich tam za mną, słuchajcie, pierników i pachnideł, które tutaj, i ciast przepyszny.
I co jeszcze?
Słuchajcie, to jest tam piętnaście minut i tu już było szesnaście osób.
Liczyłeś?
Tak. Na łączną kwotę kupili nie powiem ilu, <laughs> ile jej wypieków. Kto z Poznania, kto będzie w Poznaniu, słuchajcie, no musicie tutaj wpaść. Kawę też serwujesz i herbatę. I można usiąść, i można usiąść i wziąć sobie na wynos.
Dla wybrańców.
Uwierzcie mi, pyszności, które za chwilę zobaczycie. No mówię, nie mogło być inaczej, że tej równie stukniętej jak ja <laughs> nie odwiedzę. Ja lecę dalej, lecę na Kujawy, już nie będę ściemniał.
Miło cię było zobaczyć znowu. Możesz ten kwadracik jeszcze nacisnąć.
Proszę bardzo.
Słuchajcie, wy ten film już oglądacie po świętach, bo pod koniec kwietnia, ale zobaczcie, tutaj są rzeczy niesamowite, świąteczne, związane z Wielkanocą. Oczywiście też prezenty. I kolega ten, kolega przyrodzenie jednak się sprzedał. Zobaczcie, jakie pyszne ciacha. O, proszę bardzo. Dinozaury, owce, czy owce, owieczki. Pyszności. A tam jest ta mistrzyni, która te wszystkie pyszności robi. Uśmiechniesz się ładnie, byś pomachała? Tak, ona tam kolejne pierniczki robi. No powiem wam, że tutaj język nie powiem do czego ucieka. Ach. Pamiętacie ten mały filigranowy ryneczek? No, przyznawać się, kto pamięta. Tam są takie budynki z orłami na elewacji, o których kiedyś mówiłem. Haha. Może ta plaża wam przypomni? Plaża Pieczyska. Ja tu byłem. To już wiecie, gdzie jestem. Sorki, nagrywam z Rąsi <clears throat> i miało nic nie być z tej plaży, bo przecież oczywiście byłbym chory, jakbym jej nie przeleciał. I teraz zobaczcie. dwadzieścia jeden groszy wpadło, ale ja tego nie podrzuciłem. To tak sobie leży. <laughs> Na pewno pięćset. Zaraz tutaj to ktoś tu chodził. To nie są moje, żeby nie było. Ja zostawiam takie ślady. Tu są takie, a tu leży na oko pięćset groszy. <laughs> Rewela. A może ten most? Ten most może wam przypomni, gdzie jest Łuki. Gdzie jest Łuki? Piękny jest. No, to teraz już chyba wiecie, gdzie Łuki jest. <laughs> Diabelski młyn. Nawet dla mnie specjalnie uszykowano stolik na ogródku, ponieważ ogródek jeszcze jest nieczynny. E, Koronowo. Jestem w Koronowie. Ale to jest e, przystanek tylko w mojej podróży. Przywiozłem tutaj dla obsługi, która mnie też mocno wsparła e, po wypadku. Mm, dary szczecińskie, dary, dary przywiozłem. E, więc zasiadam do stołu. Uwielbiam to miejsce. Jest tu taki klimat, że... Zresztą co ja muszę wam mówić? Znacie mnie. Lubię wracać tam, gdzie byłem już, nie?
Karawanik odpalony, Uki wyspany. To jest kolejny dzień. Lecę dalej. A kogo zobaczę, kogo dzisiaj spotkam, wy to też zobaczycie. W, w drodze do celu mojej podróży. O tak. <laughs> Lecimy. Mam nadzieję, że się wszystko mi powiedzie. A, jeszcze jedno. Oczywiście bardzo serdecznie pozdrawiam całą, całą załogę i ekipę i obsługę Diabelskiego Młyna. Cudownie było Was znowu zobaczyć, odwiedzić. Dziękuję za gościnę. Wy teraz zobaczycie, jakie pyszności tam jadłem. I oczywiście wszystkie namiary do, do tej restauracji znajdziecie w opisie filmu. Jeżeli będziecie gdziekolwiek w pobliżu, warto zboczyć, zjechać te parę kilometrów z trasy S, żeby mm, spróbować ich pyszności. I uwaga, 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 na hasło Uki Szczecin nie macie żadnej zniżki, także <laughs> dajcie. Wszystkiego dobrego. <laughs> Lecimy. Czy wy poznajecie tego miłego i sympatycznego człowieka? Pan Henryk. Jestem w głuszy i pan Henryk tam patrzy się i głaszcze kogo? Bajkę. Słuchajcie, nowy domownik. Pokaż bajka. Bajeczka. Zobaczcie, jaka piękna. Piękna dziewczyna. O, i dzień dobry. I małżonka pana Henryka wstała. Panie Henryku, zaskoczony pan moją wizytą, moim, moją obecnością?
No, zaskoczony. Miło mi, że, tutaj, że pan po drodze tutaj.
No, zajechałem. Wpadły dla pana Henryka, dla Julity i Pawła dary szczecińskie. My tutaj sobie bajdurzymy przy herbatce, ja za chwilę lecę dalej. O, bajka się odezwała.
Ty. Och ty.
Piękna jest. No i dobra, no widzimy się niedługo, bo to do sierpnia to zleci, nie?
Oj, tak błyskawicznie, że człowiek...
No, zobaczcie, to w jakim wieku tam, cztery, ile pięćdziesiąt, pięćdziesiątka, widać, zdrowie jest, humor jest, si, si, siła, <laughs> siła jest.
A teraz w ogóle w tym wieku to tak lata lecą. Czas ucieka. Jo, pięćdziesiątka. Chciałbym pięćdziesiątkę. Teraz już przyszedł szary, po co tobie młode sarny, kiedy w lufie nabój marny. To, to...
<laughs> No i z tego właśnie słynie pan Henryk, jak pamiętacie z moich filmów.
O.
Także <laughs> będziemy tutaj jeszcze na pewno nie raz się z panem Henrykiem widzieli. Także dziękuję za gościnę, za wizytę. Było cudownie pana znowu zobaczyć w tak dobrej formie. Yy, bo ja nawet jak mam super dzień, to wyglądam gorzej niż pan, nie? <laughs> Także <laughs> do zobaczenia. Cudownie. Dzień dobry, ja chciałem się zatrudnić do obierania cebuli.
Kochani, poznajecie to, poznajecie tą, poznajecie tą sympatyczną młodą twarz.
Na, na, pana, na, na pana to mnie nie stać.
Marcin z Bractwa. Bractwo rządzi, Bractwo radzi, Bractwo nigdy cię nie zdradzi.
Rządzi, rządzi. Kopie, rządzi, wykopuje.
Cześć.
Wszystkich bym się spodziewał, ale nie ciebie. <laughs>
Czemu jeszcze kawa nie jest zrobiona?
No kurwa, robimy, pijemy.
Słuchajcie, y, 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 będąc na Kujawach, niemożnością było nie odwiedzenia tej miejscowości zacnej, w której on mieszka.
Alkohol już teraz, czy to trzy chwile później?
Jego przesympatyczna, ładna, choć wredna żona Sylwia.
A nie ma, pojechała.
Potwierdzasz? Pojechała?
O, wredna.
Jak to jej nie ma? Ty dary wiozę ze Szczecina. Dobra, my pijemy kawusie i ja uciekam dalej.
Pewnie.
Fajnie, chociaż, choć, dobrze, chociaż że ciebie zastałem, bo Piotr, Piotrka nie zastałem.
Pozdrawiamy. <laughs> No dobrze. Ale on tutaj lata niedaleko.
No, koło Bydgoszczy było, ale to nie mój kierunek. Także mi...
Nie, nie, on tu koło Murzyna lata.
Kto? On?
Abaddon? No.
No, on dzisiaj był pod Bydgoszczą. No nieważne.
Zaraz będę dzwonić.
Dzwoniłem.
Oni nas konia robią.
Dobra. Cudownie znowu zobaczyć te pozytywne morduchny.
No super.
My idziemy. Naciskaj ten kwadracik tam biały. Bajo. Słuchajcie, u pana Henryka nowy członek rodziny i tutaj w Murzynnie Kulka. Cześć, Kulka. No cześć, ale jesteś fajna. <laughs> No i jeszcze będziesz na mnie szczekać? No i ekstra. Fajnie, idziemy na tą kawę, bo mi się chce pić jak psu nie powiem co. No. No i nie mogło być też inaczej, że nie spotkam się z Agnieszką. Pozdrowionka serdecznie, cudownie było Was zobaczyć. Kochani, wjeżdżamy na przepiękny most imienia Edwarda Śmigła-Rydzego, marszałka, na Wiśle we Włocławku. Uwielbiam tą konstrukcję. I tak, tak, Maćku, mój kochany przyjacielu, jest ładniejszy niż ten most w Płocku, chociaż w Płocku też jest ładny. <laughs> Piękna Wisła, kawalentok tej Wisełki tam po prawej stronie widzicie. Piękna, szeroka nasza Polska. Most cudowny, cudowna konstrukcja nitowana, uwielbiam go. Ilekroć przejeżdżam przez niego, to mam ciary po prostu. Coś niesamowitego. Piękna, piękna konstrukcja. A dlaczego ja w ogóle przejeżdżam przez most we Włocławku? Mhm. Zaraz się dowiecie. Tak, kochani, dlatego byłem na moście tym przepięknym we Włocławku, ponieważ odwiedziłem tego przystojnego i, i ślicznego, może nie tak bardzo jak ja, mojego kuzyna kochanego Romka i jego rodzinkę. Jestem za Włocławkiem. Jeszcze pojadę sobie kawałeczek dalej do cioci i do wujka i do kuzynki jednej. Chłopaków tylko w Dobrzyniu nie odwiedzam, mam nadzieję, że się nie obrażą, ale dzisiaj grafik jest napięty jak baranie. Wiadomo, co nie? No.
Także my się z Romkiem zobaczymy na jesień i wtedy z pterodaktylem już tutaj przyfrunę. Chociaż na parę dni, bo miała być teraz, ale nie miałaby jak do domu wrócić, biedna. Skrzydła jej podciąłem i nie może fruwać. <laughs> Także tylko skrzeczy jak pterodaktyl. Romku, naprawdę cudownie było Cię zobaczyć tą wiosenną porą.
Mi też. Cieszę się, że znalazłeś trochę czasu dla nas.
No już kurde sobie będąc w Płowcach, naprawdę te kilkadziesiąt kilometrów, nawet nie wiem ile to jest, grzechem by było, tym bardziej, że przyjechałem troszeczkę wcześniej przed zlotem, no nie przyjechać, nie? Pijemy kawusie, grzecznie jesteśmy. No, trzymajcie się, do później. Romciu, kwadracik bym prosił, a my widzimy się później. I ten pomnik to jest kres mojej podróży w tym odcinku. Jestem... Aha, przez słońce nie widzicie. Jestem w Płowcach. Bitwa pod Płowcami. Już tu kiedyś byłem z rekinami, z Brodatym Zbirem i chłopakami i z Mikołajem z detektor kropka p l. I jestem tu ponownie. Tym razem u Stowarzyszenia Łokietek. Widzieliście w tym odcinku, a zresztą czekajcie chwilę. Widzieliście w tym odcinku, jakie cudowne i, i ważne dla mnie miejsca odwiedziłem, jakich ważnych i cudownych ludzi. Dziękuję Wam. Wy odcinek ze zlotu w Płowcach, bitwa pod Płowcami, na pewno widzieliście dużo wcześniej, bo jest ponad półtorej miesięczny pościsk u mnie na kanale, jest tyle tego materiału, więc zlot widzieliście dużo wcześniej. Mam nadzieję, że ten film ze zlotu Wam się podobał. Oczywiście tam gdzieś przypnę link do tego filmu, kto nie widział. No i co? Taka to podróż przez pół Polski, Wielkopolska, Kujawy. Ale to jeszcze nie koniec tej podróży, bo po zlocie, który oglądaliście, mam nadzieję, pojechałem dalej. Nie zatrzymuję się. Także dziękuję Wam serdecznie, że jesteście, że mnie wspieracie. No i co? Do następnego. W następnym odcinku też będzie zacnie, też będą fajni i, i mega ważni dla mnie ludzie i piękne okoliczności przyrody. Równie piękne jak te. Cześć!